A wiesz, że na świecie jest sto osiemdziesiąt gatunków dzięciołów, od takich malutkich siedem i pół centymetra, malutki jest dzięciołek, do całkiem sporych rozmiarów.
Nie, to jest żart.
I co ciekawe, te nadrzewne dzięcioły żyją na całym świecie oprócz Australii.
Ty sobie wyobraź, że taki dzięcioł to potrafi nawet w Stanach Zjednoczonych udaremnić start promu kosmicznego. Twoje opowieści słyszał nasz radiowy kolega, który już za moment opowie nam, jak to wszystko się działo, bo to jest fenomenalna historia, jak to dzięcioły mogą być w kontrze do NASA. Bardzo mi się to podoba. <laughs>
Ja powtórzę szybciutko kalambur tylko.
W studiu Małej Czarnej pojawił się Joachim Krukowski, znakomity realizator dźwięku. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
To nie ma się z czego śmiać. Ale powiem też, że Joachim no, pracuje w radiu, słucha radia i słyszał właśnie Sławka, który wczoraj się rozdzięciolił na antenie. I ponieważ jesteś, no powiedzmy to też, tak, to, to nie będzie zawodowe określenie, ale no takim fanem astronautyki, to, to dobrze?
Tak, tak. Mhm.
Dobrze to ujęłam.
Bardzo dobre określenie, tak.
No właśnie i, i teraz niech sobie Państwo wyobrażą, co się dzieje w umyśle Joachima. On potrafi połączyć dzięcioła z promem kosmicznym, a właściwie życie potrafi połączyć dzięcioła z promem kosmicznym, bo te dzięcioły, które tak dziobią i dziobią i, i, i ule napadają, o czym Sławek wspominał, potrafią też po prostu, krótko mówiąc, rozwalić prom kosmiczny.
Tak, to jest historia trochę niewiarygodna i y, bardzo mało znana. W dziewięćdziesiątym piątym roku miała startować misja S T S siedemdziesiąt promu y, Discovery. Dość ważna misja dla NASA, bo był wynoszony satelita przekaźnikowy, taki satelita, który jest umieszczony na niskiej orbicie. On miał być umieszczony na, na wysokości dwieście siedemdziesiąt pięć kilometrów nad Ziemią i miał pośredniczyć między przesyłem danych na przykład od teleskopu Hubble'a, który już był umieszczony od y, pięciu lat w kosmosie, y, czy w przyszłości stacji kosmicznej, która dopiero miała powstać, Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Oprócz tego y, prom miał nowe elementy, część nowego silnika, wysokociśnieniowa turbopompa utleniacza, inne rzeczy i NASA chciała to wszystko sprawdzić, jak to działa, dlatego ta misja była bardzo ważna. No i była załoga składająca się z pięciu osób, dwie kobiety, trzech mężczyzn, trzech z nich to weterani już astronautyki. Ci ludzie przylecieli do NASA, już byli w okresie kwarantanny, nie mogli się kontaktować z żadnymi Tak, przed startem nie mogli się kontaktować z żadnymi osobami, żeby nie przenieść choroby gdzieś tam w kosmos.
Takiej przed startem. Mhm.
No i mis- misja była, y, prom został wyprowadzony na wyrzutnię L C trzydzieści dziewięć B y, na początku.
Gdzie ten dzięcioł, słuchaj?
<laughs>
<laughs> Śmieję się, słyszą Państwo, że to technik.
No, obok, obok słynna wyrzutnia L C trzydzieści dziewięć A, skąd startowały Saturny wynoszące, wynoszące ludzi na Księżyc.
Słuchaj, nie, zapam- nie zapamiętamy tego.
<laughs> No i prom został wyprowadzony już miesiąc przed startem. Miał startować na początku czerwca, trzynastego czerwca. No a w okolicach Dnia Pamięci w Stanach Zjednoczonych zauważono, że zbiornik, ten taki pomarańczowy, który po kilku minutach lotu promu odlatuje, odpada, y, ma pełno dziur.
Odpada. Mhm.
I nie, w pierwszej chwili cała ekipa z NASA nie wiedziała, co tam się stało.
Świetnie.
I zauważono, że jeden z dzięciołów
Mogę.
postanowił sobie zrobić gniazdo zamiast w drzewie, to w zbiorniku External Tank, tym pomarańczowym promu kosmicznego.
A kto mu zabroni?
I <laughs> no właśnie. No i tu trzeba jeszcze dodać, że jak wiadomo, prom jest zbudowany, zarówno te zbiorniki boczne, jak i ten główny zbiornik, który, które właśnie odlatują,
Nie są drewniane.
są pokryte taką pianką, jak i cały prom, która ma zabezpieczyć właśnie od temperatury skrajnej, od ujemnych do ponad tysiąc sześćset stopni, jak prom wraca z kosmosu. No i ta pianka jest krytyczna, bo przez uszkodzenie tej pianki eksplodował Challenger po starcie parę lat wcześniej, a parę lat później rozwaliła się Columbia wracając.
A powiedz mi, jeśli chodzi o start tego promu, rozumiem, że przez te dziury start się opóźnił, czy...
Tak, wyobraź sobie, że nikt w NASA nie przeganiał tego dzięcioła. Obserwowali go na kamerach, a on, ponieważ ten zbiornik główny jest bardzo cienki, on musi być lekki. Jak ym, dzięcioł rozwalił tą piankę, dobił się do metalowej struktury zbiornika, no i y, nie mógł dalej y, kuć dziobem sobie, więc postanowił robić dziurę obok. I tak sobie robił te dziury. I w pierwszym momencie naliczono siedemdziesiąt jeden dziur. Do końca ich w ogóle było aż dwieście pięć. Z tego kilka tak wielkich, że ponad dziesięć centymetrów wielkości, które już absolutnie zagrażały bezpieczeństwu. No i załoga dowiedziała się niestety, że start zostanie opóźniony o parę dni. Prom został y, z powrotem przewieziony na tym crawlerze, na tym największym y, transportowcu gąsienicowym, jaki zbudowano na świecie, y, do, y, z powrotem do, y, do tej montowni, gdzie, gdzie, gdzie naprawiali promy. I, i po kilku dniach został naprawiony.
I dokonano wymiany?
Lot się odbył, natomiast jak te dzięcioły zostały wyprowadzone z NASA? Sprowadzono najlepszych ornitologów.
Już musisz króciutko opowiedzieć, bo czas nas goni.
Sprowadzono najlepszych ornitologów i w, zrobiono tak zwane najpierw takie balony Predator Eye, na których były oczy sowy. Te dzięcioły się tego wystraszały i tak dalej. Specjalne systemy wydające dźwięki huczące i tak dalej. Ale co jest ciekawe, nikt w NASA tych zwierząt nie przestraszył tak, żeby zagrozić im. One, one miały priorytet.
Czyli z dużą dbałością o gatunek.
Tak, o gatunek. I, i co ciekawe, no, wyprowadzenie promu do startu, załadunek paliwa i tak dalej, to są setki tysięcy dolarów. Tam postanowili opóźnić start o, o kilka tygodni, żeby nie robić destrukcji wśród zwierząt.
Niesamowite. I niech to będzie kropka naszej rozmowy. Joachim Krukowski. Ja myślę, że ta historia o ptakach jest nieprzypadkowa. Sławku, dwa słowa komentarza, bo to, to jest w ogóle niesamowita historia.
No, wiele komentarzy się ciśnie, ale przede wszystkim kto bogatemu zabroni za takie pieniądze chronić jednego dzięcioła?
To może po jedenastej. No, ale warto.
<laughs> No tak.
Naprawdę warto. No dobrze, to my tak sobie dziubiemy też minutka po minutce. Za półtorej minuty będą już wiadomości, a my usłyszymy się po jedenastej w kolejnej godzinie Małej Czarnej.